Hej, witaj, hej! Chcesz więcej Toy Story? Coś ci powiem, partnerze. Trafiłeś do odpowiedniego szeryfa. Ja będę szeryf chudy. A ty możesz być tym fajnym robotem. No to wyobraź sobie. Jesteśmy w przedszkolu Słoneczko. A Bonnie jest bardzo podekscytowana, ponieważ jej babcia przylatuje z wizytą. Bonnie chce pokazać babci, że dobrze opiekowała się pamiątką rodzinną, którą od niej dostała. Panem Szpikulcem! Ale pan Szpikulec wypadł Bonnie z plecaka.
To
To znaczy, że musimy go wyciągnąć ze słoneczka.
ze słoneczka i wsadzić do samochodu, zanim Bonnie pojedzie z mamą na lotnisko po babcię. Wykombinujmy, jak przedostać cię za furtkę.
Och, cóż, może gdybyśmy zdobyli baterię.
Jesteś geniuszem! O, to jest to! Pokazaliśmy klasę!
Dobrze, mamo.
To nie pora na marudzenie.
Nie cieszysz się?
Idziemy, idziemy!
Odbieramy babcię z lotniska.
Muszę się dostać do tamtego samochodu. Jeśli mnie nie będzie, jak babcia przyjedzie, Bonnie bardzo się zmartwi.
Mówiłem, że wszystko będzie dobrze. Nie, no naprawdę, uwielbiam to.
Czy babcia już tu jest? A jeśli jej samolot wyląduje, zanim dojedziemy, to będziesz, mamo.
To jakiś absurd. Jesteśmy w przedszkolu. Musi gdzieś tu być cała masa baterii.
Wiem, że nam się śpieszy, ale proszę, pomóż jeszcze innym naszym przyjaciołom.
Czołem! Może pomożesz biednej psinie?
Ha, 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 nieźle. Rozejrzyj się wokół. Może znajdziesz coś, w co warto czymś rzucić. Potrzebne są baterie, partnerze. Raz, dwa.
Idę za tobą, mój przywódco.
Chodź, partnerze. Pan Szpikulec na nas liczy.
Muszę iść za przywódcą.
Co możemy z tym zrobić?
To było wspaniałe.
Szybciej! Musimy pędzić do samochodu. Bonnie odjeżdża.
W czym mogę pomóc? Zabierajmy się za szukanie baterii do wyciągarki. Nie ma czasu do stracenia.
Na pewno da się coś zrobić.
Chodźmy się wspinać.
Jessie przybywa!
No dobrze, w czym problem? Bez baterii nici z wyciągarki. Bez wyciągarki nici z całej akcji. Chodź, partnerze, pan Szpikulec na nas liczy. Dobra, szeryf Chudy wkracza do akcji.
Nie cieszysz się?
Już bardzo blisko.
Tak, w porządku. Tak, w porządku.
No dobrze, motylki. Czas na opowieść. Zbierzcie się razem.
Nie mówcie mi, że tutaj nie ma ani jednej baterii. Przecież to przedszkole.
Hej, spójrz tutaj, czołem! Możesz mi jakoś pomóc?
No tylko popatrz. Dalej, musimy pomóc panu Szpikulcowi. Szukajmy dalej. Gdzieś muszą być baterie. Nie, nie możemy się ociągać. Może pomożemy obcym znaleźć ich statek kosmiczny? Muszę wziąć od ciebie parę wskazówek. W porządku, uda nam się, tylko musimy się skupić. Czekaj, czekaj, coś wymyślimy.
Żegnajcie, przyjaciele.
Mogę pomóc? Wystarczy jedno słówko. Na pewno nigdzie nie da się znaleźć tych baterii?
Nie zapomnij pomóc naszym przyjaciołom obcym.
Ratujesz mi życie.
Wiem, że to poważne sprawy, ale ja się przy okazji świetnie bawię. Samochód Bonnie za chwilę odjedzie. Nie możemy się spóźnić. Co o tym sądzisz? To było niesamowite! Jessie przybywa! Czas na wspinaczkę, kolego. Tak trzymaj! Doskonale ci idzie! Iha! Ale fruniemy! Pierwszy raz widzę kogoś, kto to potrafi. Szybko! Musimy dotrzeć do samochodu mamy Bonnie. Widzę, że mogłabym się od ciebie uczyć.
Nie poddawaj się! Idzie ci naprawdę dobrze. Wolę konie, ale ten samochód też jest niezły.
Ojej, szeryfie, co mamy teraz robić?
Trzymać się, za nic nie możemy się puścić. Następny przystanek, lotnisko. Haha, i co powiecie? Szczęśliwe zakończenie. Wspaniale, co nie? Spisaliśmy się.
Świetnej pracy zespołowej. To było fantastyczne. Chętnie zagram z tobą w Toy Story, kiedy tylko zechcesz. Wróć, jeśli będziesz chciał zagrać.
Ho, ho! Chyba nikt nie wie więcej niż ty o filmie Toy Story. Ale to nie powód, żeby spocząć na laurach, prawda? Przecież tu jest tyle innych ciekawych rzeczy.
O, jesteś z powrotem! I to w samą porę. Mam zamiar odpalić nową misję Toy Story. Witaj, jestem Buzz Astral. Udawajmy, że jedziemy na tylnym siedzeniu w samochodzie mamy Bonnie. A gdy dotrzemy na lotnisko, będzie tam Al z hali z zabawkami. Jest w drodze do Muzeum Zabawek w Japonii. Widzi wyjątkowego, jedynego w swoim rodzaju i naprawdę wartościowego zabawkowego jeża. A więc łapie pana Szpikulca, wkłada go do torby i nadaje torbę na lotnisku. Naszym zadaniem jest znaleźć pana Szpikulca.
Szpikulca, zanim trafi do samolotu do Japonii. Do walizki Ala i jeszcze dalej! Mamy bardzo mało czasu. Ten jeż wróci z nami do domu. Ślizg polega na tym, żeby się nie trzymać. Chcę tylko powiedzieć, że w ciebie wierzę.
Niezła robota. Ruszaj w dół po zjeżdżalni. Podskocz, złap i zjeżdżaj. Tylko tyle. To może nie jest latanie, ale zjeżdżanie do celu. Uszy do góry, kolego. Ślizg polega na tym, żeby się nie trzymać.
Pasażerowie lotu linii dalekowschodnich numer A113 do Tokio. To jest ostatnie wezwanie do wejścia na pokład. Lot numer A113 to jest ostatnie wezwanie.
Miłego ślizgania. Musimy wydobyć pana Szpikulca z tej torby. To się świetnie nadaje do rzucania. Spróbuj w coś trafić. Dobra robota.
Mogę pomóc?
Hola, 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 tylko spokojnie, wyluzuj. Tu jestem, partnerze. Nie możemy zabrać tej torby, więc musimy wydostać pana Szpikulca. Do dzieła! Nie pozwoliłem Alowi zabrać Jessie i nie pozwolę mu zabrać pana Szpikulca. Nieźle ci poszło. Musimy zrobić wszystko, żeby pan Szpikulec nie poleciał do Japonii. Musimy uratować pana Szpikulca.
Fajna z ciebie zabawka! Coś ci powiem, aż mnie ponoszą emocje. Poważnie. Pokaż, jak zjeżdżasz. Nie przerywaj!
Nie mogę jechać do Japonii. Nie znam języka ani zwyczajów. O, proszę, uratuj mnie.
Dzień dobry, panie i panowie. Prosto z kokpitu mówi kapitan samolotu. Mam przyjemność powitać państwa na pokładzie lotu linii dalekowschodnich numer A113 do Narita w Tokio.
W tę stronę. Jestem tego pewien.
Ponownie mówi wasz kapitan. Wydaje się, że wlecieliśmy w obszar turbulencji.
Wkładaj buty do wspinaczki, partnerze.
W związku z tym na kilka minut włączymy ostrzeżenie zapnij pasy.
Chcemy uratować pana Szpikulca? Teraz albo nigdy. Ha, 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 nieźle! Rozejrzyj się wokół, może znajdziesz coś, w co warto czymś rzucić. Nie możemy zawieść Bonnie. Musimy uratować tego jeża. Nie ma czasu do stracenia. Pan Szpikulec nie poleci do Japonii. W Tokio pan Szpikulec przepadnie. Mały, smutny, zagubiony jeż. Al nie zabierze pana Szpikulca do Japonii. To pewne. Dobra.
Strażnik kosmosu melduje się. Uwielbiam stan zmniejszonego ciążenia. Nadzwyczajnie się staniesz. Prawdę mówiąc, wzruszyłem się. Szybko! Mamy coraz mniej czasu, żeby uratować naszego przyjaciela.
To lepsze niż to spadanie do celu. Jesteś zabawką. Świetną zabawką. Nie zapominaj o tym. Udało się! Wszystkie zabawki obecne i bezpieczne. Dobra robota. Misja ratowania pana Szpikulca zakończona. Jestem z ciebie bardzo dumny. Świetna robota, przyjacielu. Świetnie sobie radzisz w kłopotach.
Radzisz w kłopotach i pamiętaj, zawsze gdy będziesz chciał zagrać w grę Toy Story, poszukaj mnie.
O, świetnie znów cię widzieć. Fajnie, że tu jesteś. Chcesz znowu pograć w Toy Story? Juhu! Dobra, będę Jessie. A gdyby babcia Bonnie spóźniła się na lot? Byłaby szansa wrócić do domu Bonnie, zanim dotrze tam jej babcia. A teraz wszystkie zabawki lecą na latawcach. Ale wiatr zwiewa pana Szpikulca i przenosi go na wysypisko śmieci. Musimy bezpiecznie wylądować.
Nie wylądować. Wydostać się stąd i wrócić do domu Bonnie przed jej babcią. Spokojnie, panie Szpikulcu! Już idziemy po pana! Niedobrze mi. Bierzmy nogi za pas i wynośmy się stąd. Będę brać przykład z twoich wyczynów. Świetnie sobie radzisz.
Brawo, kolego! Juhu! Będziemy zjeżdżać! Wiem, że to poważne sprawy, ale ja się przy okazji świetnie bawię. Okropnie tu. Ciemno i strasznie śmierdzi. Tak to się robi i nas będzie bydła. Możemy się nie zastanawiać, tylko stąd wiać? To nie jest miejsce dla żadnych zabawek. Mogę bez końca patrzeć na twoje popisy. Juhu! Masz talent!
Ratujesz mi życie.
Jeszcze z nikim nie stworzyłam takiego duetu.
Zrobię wszystko, wszystko, tylko proszę, zabierz mnie z tego okropnego miejsca. Wśród nich pochodnie, które nam wskazują drogę ku śmierci. Zgaśnij wątła świecu.
No dobrze, w czym problem? Nie było tak źle, prawda? Hej, będzie fajnie, prawda?
Podoba mi się twój styl.
W czym mogę pomóc? Udało się! Znowu ziemia pod stopami. Ruszaj w dół po zjeżdżalni. Imponujące. Miłego ślizgania. Nie będę kłamać. Super, że jakieś dziecko znowu się nami bawi. Czuję się jak nowy. Udało nam się raz, uda się i drugi. Musimy tylko znaleźć wyjście. Zadziwiasz mnie. Przeszedłeś specjalistyczne szkolenie? Nie chcę siać paniki, przyjacielu, ale jesteśmy w opałach. Jesteś wzorem dla innych zabawek. Jesteś ozdobą pudełka z zabawkami.
O, doskonna wdzięczność.
To się świetnie nadaje do rzucania. Spróbuj w coś trafić. Jessie ma niemałe umiejętności w tej dziedzinie. Ruszaj w dół po zjeżdżalni. Dobry jesteś. Chcę tylko powiedzieć, że w ciebie wierzę.
O, jakiż ze mnie głąb, jaki ciemięga. Czyż to nie zgroza, że ten taśmociąg? O, nie dam rady.
Jestem naprawdę pod wrażeniem.
Prawie ci się udało! Ruszaj w dół po zjeżdżalni.
Iha! Udało się! Trzymajcie się! Niedługo będziemy w domu Bonnie!
Babciu, jesteś tu!
<laughs> Jestem. Jak tam moja dziewczynka?
Świetnie, a w moim pokoju jest ktoś, kto będzie przeszczęśliwy, kiedy cię zobaczy.
W samą porę! Bez ciebie nigdy by nam się nie udało! Ale powiem ci jedno. Mam nadzieję, że już więcej nie będę oglądała wysypiska. To chyba nie jest twoje
Twoje pierwsze rodeo, prawda? Chciałabym zagrać kiedyś jeszcze raz. Przyjdź do mnie jeszcze. Szerokiej drogi!